Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. I na wstępie chciałem przeprosić, że dawno nie było materiałów, no ale wiecie, e, słaba pogoda, zima, jest sporo, sporo spraw na głowie innych. No i mamy niedzielę, mamy niedzielę, mam chwilkę wolnego czasu. Mm, e, trafiła się fajna miejscówka. Znaczy trafiła się, jest fajna miejscówka, ponieważ ono już, te pole było już zasiane, a że mamy pogodę taką, jaką mamy, gospodarz musiał to jeszcze raz przeorać, bo nie wiem, czy to nie zeszło, czy, czy coś się z tym zbożem stało, znaczy zbożem, no z tym coś, z tą roślinnością coś się stało, <laughs> nie wiem, nie znam się. A więc tak, no co, ja odpalam Simplexa, biorę się za szukanie, to mam nadzieję, że mi wybaczycie brak, brak materiałów i mam nadzieję, że w tym materiale wpadnie coś fajnego, także co, mam, liczę na, na, na pierwsze sreberko w tym roku. No, także co, ja zawijam sprzęt i bierzemy się za kopanie. Cześć. A więc tak, udaję się na miejscówkę. Nie chcę tutaj ryć pola samochodem, więc idę pieszo. Mrozek złapał. Fajnie, jest minus dwa. Będzie się dało fajnie chodzić. A, a coś o tym miejscu. Mm, było tu już kilka wypadów. Jedno było z kamerą. Jest tu chyba na którymś z tych pól. Klątwa Jana Kazimierza. Byłem wtedy z Przemkiem. Pozdrawiam Grand Vitaro. A tutaj jest obok pole. Jest pole zaorane. I podejrzewam, że mogło tu być jakieś targowisko, ponieważ wychodziło tutaj sporo monet. A niedaleko jest miasto. Także mogło tak być. Ja spróbuję w ogóle, czy da się wbić szpadę. Oho. Ojej, może być ciężko. No da się przebić, więc może nie będzie takiej tragedii. Także co, widzimy się przy pierwszym sygnale. Trzymajcie kciuki. No i tak, jest pierwszy fancik. Jakieś zdobienie. Jakaś miedziuszka. Może kiedyś było pozłacane nawet. No ale jest tragedia, nie da się kopać. Tutaj na tym oranym jest ciężka sprawa. Nie ma opcji, chyba jadę do lasu, bo, bo nie będę chodził tu posianym za bardzo. To jest... Także to, co? No nic, zobaczę, dojdę do samochodu i, i zastanowię się, co mam, co mam z sobą zrobić. No ten mrozek minus siedem pokrzyżował mi plany w nocy. No ale nic, takie jest życie. <laughs> Zmiana scenerii. I wpadł guziczek. Jeszcze nie wiem co to, nie chce mi się trzeć. Znaczy nie chce mi się, no nie będę go tarł. Za mocno zobaczymy, jak wyschnie. Dojechał Kamil. Tyramy w lesie. Na polu była tragedia, nie dało się szpadla wbić. Początek spoko. Lecimy dalej. Tutaj mamy kolejny sygnał. Jest to stara obrączka gołębia. Fajny fancik. Nie wiem, gdzie Kamil dziś zginął. Tu mamy też pole obok, ale wyszedłem wbić szpadel. Nie da rady. O kurczę. Przepraszam was bardzo za tą jakość filmu. <laughs> No, no nic, trzeba kopać dalej. Także co, bo niewiele czasu mamy. Widzimy się przy kolejnym dołku. Może jakieś poroże wpadnie. Jest na to szansa. Pięknie. Jadę poszukać Kamila. Nowy nabytek. <laughs> Fajny sprzęcik. Kamil dziś chyba w tamtych stronach. Nie, nie udało się nic znaleźć ciekawego. Także co, chyba czas dobiega końca. Trzeba też się trochę poleżeć jutro do pracy. Kamil znalazł jakiś fajny guzik. Zaraz do niego podjadę, to, to pokażemy. Może jeszcze z pół godzinki pochodzę. Zobaczymy. Muszę go najpierw znaleźć. Także co, widzimy się u Kamila. Nie przedłużam. Smale kapora. <laughs> Cześć. Jest Włóczykij. <laughs> Kończymy, kończymy, no.
Kończymy na dzisiaj.
Co znalazłeś ciekawego?
Ostatni dołek to polmosik, bardzo piękny.
Złoty?
Moment, czekaj. Ostatni dołek polmosik. Ale ogólnie, powiem ci szczerze, że coś tam wpadło.
Nie jest źle, nie? To u mnie
Nie było jakichś wielkich fantów.
też mam guziczek, tylko nie tarłem go.
Łyżeczka,
Ale stan
harmonika
agonalny, ale coś będzie na nim widać. Jakiś herb jest, coś. Coś jakby chciało się pokazać, no ale... O, pokażemy do kamery. I obrączka gołębia przedwojenna chyba.
i fajny guziczek. Czekaj, położę tu.
O, to chyba pocztowy, co?
Chyba tak.
Fajnie, fajnie, fajnie. I co to jeszcze jest? Calesoniak.
Oczywiście.
<laughs> I co? I tym, akc- tym akcentem kończymy.
No, żegnamy się dzisiaj.
Drugi wypad chyba mój w tym roku dopiero.
Tak?
No.
Ty, w sumie mój też. Mój też, bo też tydzień temu z chłopakami byłem, a tak wcześniej nie chodziłem.
Tak mi się wydaje. Z Bartkiem byłem w Nowy Rok. To co ostatni materiał jest. I chyba tyle. A i byłem u chłopaków, co znaleźli ten depozyt masek. No to byłeś wtedy, nie?
No tak, no to i mój ostatni raz wtedy było.
No i tyle, no. Sreberka jeszcze w tym roku nie ma niestety.
Ale w tym roku będzie złoty.
Złoto, złoto, złoto. Tak jest. Już miałem okazję w końcu potrzymać złote, złote dziesięć rubli w ręku, to może <laughs> się przyzłoci w tym roku. <laughs> Dobra.
Może jakieś przyciąganie będzie.
No, także co? Siemano.
Na razie.